Dobra, siema widzowie.
<laughs>
Witamy na kanale Yuri-Ayano.
Dzisiaj zagramy sobie Pig Simulator znowu.
Boże, jaka pogoda.
No.
I właśnie ten, Yuri chciała nagrywać tego piga.
Co to jest?
Zostaw moje rękawiczki, ja jestem Kyoko.
Siostra, co ty robisz?
No bo mi zimno w łapy.
Siostra, ale Kyoko ma fioletowe rękawiczki.
Walić to. Brązowe najlepsze. Patrzcie, jakie mu ładne, o. Ładną koszulkę sobie ubrałam. Nie wiem, czy widać, bo tu jest strasznie ciemno. I mamy ośmiornicę. Czekaj, chodź tu, Mendo. Ciemno jest strasznie w luj.
Ja nie fokusa.
Kurczę.
Fokusa nie chcę złapać.
Dobra, walić, przynajmniej grę widać.
Dobra.
Tu jest ciemno i brzydka pogoda.
Musimy spalić świat.
Nie, dobra. <laughs>
Dobra, gramy.
Dzieci się bawią rękawiczkami. Dobra, grajmy.
Co to jest?
Będzie wesoło i goło, nie no, żartuję. <clears throat> 100 lat później.
100 lat później.
Czemu powtarzasz moje frazy? Moje teksty?
A co ja to powiedziałem?
Ona ma już sklerozę. Hello, my friend.
Już było, cicho siedź.
Ja też jakby jestem na tym samym poziomie, podczas gdy widz jakiś przeszedł wszystkie poziomy. Nie wiem jakim cudem, ale okej. Jej się strasznie nudziło, ale jeżeli jej się to podobało, to super.
Ela, cicho siedź. Ale co to jest kupa? Dobra, co ja mam zrobić?
Wszystko rozwalać. Najłatwiejsza rzecz, jaka istnieje.
Ja nie chcę biegać ta głupia świnia.
<clears throat>
Jak mam chodzić cały czas, tak?
Tak. <laughs> Mam zły dzień. Mam zły dzień. Zły dzień.
To chcę zobaczyć.
Zły dzień. A ja hola być. O niech to!
Ała! Ała!
Ja się
To chcę zobaczyć Monikę?
<laughs> To auto. Nie ja. Monika to menda. Monika to menda.
Nie, nie. Ja to nie lubię.
Seriously? To są szaleńcy.
XD. XD.
<clears throat>
Bo nie mogę chodzić. Zbieram pieniążki. Mam dopiero 4.
Ej, myszkę ci wezmę stąd. O.
Ej.
Niecny kursor atakuje!
Świnie.
Pyc, pyc.
Nie w dupę.
<laughs> Nie żeś ty!
Ała! A gdzie się leczyć?
Mędy. No i dlatego ja właśnie, ja nie wiem, właśnie dlatego ja chciałam właśnie w jakimś odcinku.
O, to też mogę rozwalić.
Tak, fajowo. Tylko szkoda, że woda się nie leje. <laughs> <laughs> Dobra.
O, jaka nie...
Właśnie dlatego ja w jakimś odcinku ja planowałam rozwalić auta, ale chyba one mnie rozwaliły, ja już nie pamiętam.
Ja się świnia uderza. Świnia. Świnia i walni.
Biedna świnia, <laughs> ale to leci, kurczę.
Fajne, o tak jest.
O, TARDIS czerwone tym razem, ale walić. <laughs> Chyba będą pływać tym razem, Doktor Who i Rose.
Jaki rose. Ej!
No Rose, no to jest ta partnerka tego, doktora Who.
Będę chciałam pójść.
<laughs> Ty płyniesz i lecisz. <laughs> Co ty robisz z tą spacją? Eleven się wkurzy!
Jaki Eleven? Jakie co latać?
<laughs> No ma lęk wysokości. <laughs>
Właśnie.
O!
Jeszcze.
Ja ci! Ty agresorze, ty!
Jeszcze dalej.
Yuri! To jednak wiesz co? To ja ci usunę Yandere Simulator za karę.
Ja było.
No bo jesteś zbyt agresywna. I nagle zniknęło auto, bo cię obraziło.
Dobra, idę stąd.
<clears throat> Wow.
Proszę, będzie dalej jeździć. Co?
Ja nie wiem, są dziwne błędy w tej grze, co mnie jeszcze bardziej rozwala.
No to znika.
No właśnie to mnie dziwi. <clears throat>
Znika. Dobra, co tu robić? Co tutaj jest?
Ukradnijmy komuś auto. Chodź, wyjedziemy stąd. Ale tylko nie do Warszawy, ani na pewno nie do szkoły. Wyjeżdżajmy jak najdalej stąd. I nie powiemy, gdzie jedziemy.
La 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 la. Ła.
I na pewno nie w Bieszczady. <laughs> Tylko jeszcze dalej stąd.
Co?
Uuu.
Spadaj, krowo. Nic.
<clears throat> Zdaj sobie sprawę, Yuri, że to jest kosz.
Stop.
Co ty piłaś?
Jest Minecraft. Chyba było z mojego w Minecrafcie.
Yuri się zjarała Minecraftem.
Cześć, proszę pani. Będę cię łochać.
Ona wygląda jak kuzynka tego kuwety.
Będę cię łochać po dupie. Nie?
Albo jeden taki rudy wygląda jak kuweta trochę, ale bardziej mi przypomina tą postać z <clears throat> Boku no Hero Academia.
Zabiję cię.
Ale brzydki.
Ale brzydka pani. Co, się zawiesiłeś? Nie umiesz przejść?
To trzeba go odwiesić. Dawaj go wszturchnij jak najmocniej.
No.
<laughs> No, ładnie mu pomogliśmy, prawda, Yuri?
Kakao.
Ładnie.
Ła! <laughs> Co to było?
<laughs>
Pieniążek. Pieniążki zbieramy.
Nie, stop! Nie! O! O, ja cię kręcę, Yuri. To było szalone.
Co ty mi robisz, człowieku? Znikaj stąd, tak, znikaj.
No, to bardzo dobry pomysł.
Co to?
Yuri to potrafi ogarnąć sytuację, prawda?
Jeszcze jak?
O tak.
O, myju, myju, myjemy się.
Jej! <laughs>
<laughs> Łe, jeśli leci woda. Macie.
Szkoda, że to w auto nie mogło polecieć tak epicko.
Ej, właśnie.
Nie! Wóz strażacki, jak tą Celestię, tak jakby ten.
O, fajnie.
Nieważne. O, masz kolejny poziom do ogarnięcia.
Super. Jeszcze, już, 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 już.
No, reklamy sio. Czekajcie. Nagle mamy drugi poziom. Tak.
Tak, drugi.
Yuri jest najlepsza w tej grze jednak. Kurczę, wy wszyscy jesteście jacyś dobrzy w tej grze. Co jest z wami nie tak?
Nie wiem, no, farta mamy.
Nudzi mi się. Tata się patrzy na... Pozdrawiamy tatę. Idź sobie, tato, stąd. My tutaj się zajmujemy ważnymi rzeczami, ważną robotą.
Jak się patrzy,
My musimy rozwalić miasto całe i sobie idź, okej? Pa, tato.
zaraz pójdzie sobie, czekaj, patrzy się.
No zaraz pójdzie, jak będzie na niego padało.
On słyszy, ale on się słyszy, wiesz o tym.
Nie. <laughs> Jak?
No słyszę wszystko.
On ma słuch absolutny. Dobra, nie zwracajmy na niego uwagi.
Jest.
<laughs>
Polecamy ośmiorniczkę. O, już nie ma takiego.
Nie ma, bo jesteśmy zbyt nudne jednak.
Uwaga, pokazać wam Monikę?
Dobra, dawaj Monię.
Nie, Juli dawno nie było.
Monika czy Yuri?
Nie, lubię rozumowanie.
Yuri z Yuri. Czekaj, ja biorę już Yuri. Siema, Yuri.
Siema!
Gramy sobie w Piga.
Piga i ramy. Co ty mówisz do mnie? Co ja mam zrobić tu?
Ta angielskiego nie zna, to on gada, nie wiem, że ona się w niej kocha, a ona takie, a chcesz jedzonko?
Idziemy na randkę?
Proszę bardzo.
Czekaj, zrobimy jej ubrania. Uwaga, będzie cenzura.
<clears throat>
O, jest była cenzura. Idziemy na randkę?
A tak ona by chciała ten, <laughs> żeby jednak widziała, jak się przebiera.
Gdzie idziemy?
Dobra, na razie randki nie, musimy rozwalić połowę miasta, Yuri.
Dobra, dobra.
Jeszcze nam zostały 2 minuty do nagrania. Musimy chociaż w 2 minuty rozwalić połowę miasta. Czy damy radę?
Jo, damy radę.
To będziemy robić speedrun. <laughs> Tylko tym razem w tej grze.
To było straszne. Ej, musimy zasłonić okno. Bo tak.
Właśnie
Chuj tylko.
tatę to ja nie wiem, trzeba postraszyć na przykład... Czego właściwie tata się boi?
Nie wiem właśnie, krowy.
O, postraszymy go komornikiem, to od razu pójdzie.
Mhm.
<laughs>
Ale kopiem.
No.
Tu nie mogę biegać. O, moje włosy.
O, może zagramy szopa.
Dobra, to w następnym. Ale wiesz co? To ja wiem, że on ma ładny głos. Taki na nagraniu, nie wiem. Ale on ma jakiś taki dziwny.
Nie wiem, taki dziwaczny.
Nie wiem.
Mamy pieniążek.
Uważaj! O, dobra.
Kiedy mi się tutaj kroczesz? Sio. Sio. Gdzie mi się...
Tam pieniądze na drzewie. A mówią, że pieniądze nie rosną na drzewie.
A jedna.
Jednak rosną. Dobra.
Okej.
Topa. Zobaczymy, jak Yuri da radę w następnym odcinku.